Kurwa taki ten jeszcze.
Szyba kurwa nowa, wycieraczki nowe, a zobacz, masz weź to w nocy, je to nic nie widać w nocy.
Jeszcze jebie tam o w boku coś w górze, tak słychać.
No za daleko wchodzi. Sypie się ten kurwa samochód.
Do kościoła można jeździć dalej, nie?
Trzeba było sobie Warszawę M20 kupić, kurwa, nie jakieś Audi Q8.
No do Warszawy byśmy tu dojechali, to nie wiem.
Tyle samo by benzyny spaliła, co ta twoja kurwa Audi Diesla.
No, no, kurwa, przy tym silniku tam kurwa.
No no.
Bu, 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 bu.
Tak, bu, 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 bu.
Zatankujemy na ten, na, na Q8.
Na IDS-ie.
Q8 najlepsze.
No to Q8 to IDS.
Da?
No.
The same?
To jest to samo.
Okej.
Ej, jak wy ciężarówką tankujecie za granicą, mieliście wykupione z jedną stacją coś, czy karty jakieś tam mają chłopaki, nie?
Bo, albo była Shella, albo była IDS, albo była właśnie ta Q8.
Q8, no.
Ale to IDS-owska karta szła normalnie.
Bo właśnie Paweł zawsze też mówi, że ten.
Na Shell. To są najtańsze, na, najtańsze stacje benzynowe tu na Skandynawii. One w Niemczech też są.
No.
W całej Europie są to właśnie.
No nie wiem, czy u nas Q8 nie mają.
Na Słubicach jest na pewno.
U nas Circle, u nas te Circle jest.
Gdzieś już też mi się rzuciłem.
No to Circle to jest były, były Statoil.
Czy duńska?
To to jest?
Circle K to jest były Statoil.
Bo wykupili, no bo...
A to duńska jest.
Wie, czy duńska? Francuska.
Cirkla duńska chyba.
Francuska. Ja go łomem graj.
Dobra, to ja?
Panie Stasiu.
To jest ojca, to jest ojca i Zeni piosenka.
Ta. Ja go łomem, a on w
Tak,
Ty, ty, popuść.
płacz. Ja go łomem, a on w płacz.
Tonight, there'll be no darkness tonight. Hold tight, let your love light shine bright.
Nie strzelaj ty kurwa śmieciu jebany. Mendo zjebana kurwa.
Listen to my heart and lay your body next to mine.
Ty kurwa szmato jebana.
Let me fill your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man.
O, tak dobrze!
You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady of the night.
No i koniec.